Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie piąte. Zapisz miarę alfa za pomocą minut i sekund, jeśli w podpunkcie A alfa ma miarę 52 setne stopnia, w podpunkcie B alfa ma miarę 84 setne stopnia. Wiemy, że minuta to 1/60 stopnia, a sekunda to 1 3600 stopnia. Zatem nasze zadanie polega na tym, aby zamienić ten ułamek 52 setne na sumę ułamków, które w mianowniku mają albo liczbę 60, albo 3600. No dobrze, na początek 52 setne w ułamku dziesiętnym zapisuję w ułamku zwykłym, czyli mamy 52 setne. Następnie 52 zamieniam sobie na 50 plus 2 przez 100. Teraz rozszerzam ten ułamek przez 6, czyli mnożę i licznik, i mianownik przez 6. Rozbijam sobie od razu ten licznik na dwa ułamki, czyli w pierwszym ułamku mam 50 razy 6 to 300, a 100 razy 6 to 600. I w drugim ułamku 2 razy 6 to 12 i 100 razy 6 to 600. Teraz pierwszy ułamek skracam przez 10, czyli mamy 30 sześćdziesiątych, a drugi ułamek rozszerzam przez 6, czyli w liczniku mamy 12 razy 6, a w mianowniku 600 razy 6. Otrzymujemy pierwszy ułamek przepisuję, a w drugim 12 razy 6 to 72 przez 600 razy 6 to 3600. Pierwszy ułamek przepisujemy, natomiast 72 zamieniam na 60 plus 12. I znów ten ułamek rozbijam sobie na dwa ułamki, czyli 60 razy 1 przez 3600 to pierwszy ułamek i drugi ułamek 12 przez 3600. Tą jedynkę sobie tutaj wyrzuciłem przed ułamek. Teraz 30 sześćdziesiątych przepisujemy, natomiast 60 i 3600 skracamy przez 60. 60 podzielić przez 60 to 1, a 3600 podzielić przez 60 to 60. I 12 3600 przepisujemy. Teraz mamy 30 sześćdziesiątych plus 1 sześćdziesiąta plus 12 przez 3600. Te dwa ułamki możemy ze sobą dodać, czyli mamy 30 sześćdziesiątych plus 1 sześćdziesiąta to 31 sześćdziesiątych plus 12 przez 3600 przepisujemy. No i widzimy, że rzeczywiście otrzymałem dwa ułamki. W jednym mianownik to 60, w drugim mianownik to 3600, a więc tu mamy minuty, a tu mamy sekundy. Otrzymujemy 31 minut i 12 sekund. W podpunkcie B Postępujemy dokładnie w ten sam sposób, czyli mamy ułamek 84 setne w ułamku dziesiętnym, zapisujemy go w postaci ułamka zwykłego, czyli mamy 84 setne. Teraz 84 zamieniam na 60 plus 24 przez 100 i rozszerzam ten ułamek przez 6, zatem mnożę i licznik, i mianownik przez 6. No i rozbijam ten licznik na dwa ułamki, czyli w pierwszym ułamku 60 razy 6 to 360, przez 100 razy 6 to 600 i drugi ułamek 24 razy 6 to 144 i 100 razy 6 to 600. Teraz pierwszy ułamek skracam przez 10, więc mamy 36 sześćdziesiątych. W drugim ułamku rozszerzamy przez 6 ten ułamek, czyli mamy 144 razy 6 i w mianowniku 600 razy 6. Pierwszy ułamek przepisuję, czyli 36 sześćdziesiątych, a w drugim ułamku mamy 144 razy 6 to 864 i 600 razy 6 to 3600. Teraz liczbę 864 muszę zapisać jako wielokrotność 60 i reszta. W tym przypadku 60 razy 14 plus 24, bo to wciąż będzie 864. No i popatrzmy, 36 sześćdziesiątych przepisujemy, natomiast tutaj znów rozbijamy na dwa ułamki, czyli 60 razy 14 ja zapiszę w postaci 14 razy 60 przez 3600 i drugi ułamek plus 24 przez 3600. Teraz 60 przez 3600 skracamy przez 60. Pierwszy ułamek przepisuję, czyli mamy 36 sześćdziesiątych plus 14 przepisujemy. Natomiast tu po skróceniu 60 podzielić na 60 to 1, a 3600 podzielić na 60 to 60. No i ułamek plus 24 przez 3600 przepisujemy. Otrzymuję 36 sześćdziesiątych przepisujemy, 14 razy 1 to 14, czyli mamy 14 sześćdziesiątych plus 24 przez 3600 przepisujemy. No i teraz widzimy, że te dwa ułamki możemy ze sobą dodać, czyli mamy 36 plus 14 to 50, zatem mamy 50 sześćdziesiątych plus 24 przez 3600. No i widzimy, że mamy dwa ułamki, jeden o mianowniku 60, drugi o mianowniku 3600, więc tu mamy minuty, a tu mamy sekundy. Otrzymujemy 50 minut i 24 sekundy.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.